To dla mnie jest naprawdę wielki zaszczyt, że jest was tutaj aż tylu i bardzo się z tego cieszę, bo mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj razem z wami utwierdzić się w przekonaniu, że nadzieja jest silniejsza niż strach. Strach, obawę mamy dzisiaj pewnie wszyscy, wystarczy otworzyć telewizor, włączyć internet. Świat się zmienia na naszych oczach, aż trudno czasem za tym nadążyć. Jak szybko, jak bardzo, w ilu kierunkach, ale na to jest odpowiedź. I tą odpowiedzią jest nadzieja, a nie strach. Jest siła, a nie jakieś drgawki, w które teraz niektórzy, zdaje się, wpadają. I przychodzę do was dzisiaj przede wszystkim po to, żeby powiedzieć, żebyście w tych nadchodzących wyborach wybrali nie tego kandydata, który zaoferuje wam, że najlepiej politycznie ukatrupi tego drugiego. Żebyście nie wybrali kandydata, który zaoferuje wam teraz galę M M A, w której spuści łomot i tamten będzie leżał na deskach i pokaże wam pięści, że on potrafi dowalić temu czy innemu, pokonać PiS, pokonać Platformę, pokonać i PiS i Platformę razem i zrobić jeszcze mnóstwo innych rzeczy. Bo zobaczcie na ten paradoks. W kampanii okazuje się, że oczekujemy zupełnie innych rzeczy, niż później oczekiwalibyśmy od prezydenta. Oczekujemy, że w kampanii ten prezydent czy ten kandydat na prezydenta załatwi wszystkich innych i im pokaże i będzie mocno, ale od prezydenta już oczekujemy, że będzie prezydentem, który w spokoju i precyzyjnie poprowadzi nasz kraj, składający się z takich i innych ludzi, bezpiecznie przeprowadzi przez ten zakręt, w którym teraz jesteśmy. To może już od razu wybierzmy prezydenta, jak będziemy wybierać, który będzie miał kompetencje prezydenta, a nie kandydata na prezydenta według tych nowych kryteriów. Dlaczego o tym mówię w Dniu Kobiet? Bo to jest dzisiaj oczywiście też bardzo szczególny dzień, e, po to, żeby jeszcze raz podkreślić wagę rozwagi, chęci współpracy, chęci, nie chcę powiedzieć tonowania nastrojów, bo to jest trochę takie upupianie kobiet, które często się zdarza. Kobiety łagodzą obyczaje. Cóż, mam trochę do czynienia z kobietami i wiem, że czasami łagodzą, a czasami nie łagodzą. To różnie z tym bywa, ale jako człowiek pracujący w środowisku bardzo sfeminizowanym i od samego początku mojego życia Wypełnionym kobietami, które bardzo zmagały się z różnymi przeciwnościami losu, mam wrażenie, że ten pierwiastek, który kobiety wnoszą, ich własny, osobisty, jest tak zupełnie niezwykły i tak nienazwany, że trudno się w ogóle nawet jakoś silić teraz na zamykanie tego w słowa tak piękne jak goździki albo rajstopy, które kiedyś kobiety, jak wiecie, w P R L-u otrzymywały, bo pamiętacie pewnie niektórzy z was, ja jeszcze pamiętam, co w P R L-u z tego dnia robiono. Kobiety tyrały przez tydzień, żeby piec ciasta, przygotować wszystko, co trzeba było, żeby panowie na ósmego marca mogli najpierw goździk, prawda, mankiet i ewentualnie rajstopy, a później, żeby uczcić święto kobiet z kolegami, no bo oczywiście w męskim gronie ku czci kobiet lufa i jedziemy. To przecież to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Ja pamiętam te kobiety, które w moim życiu od samego początku wyciskały tak mocne piętno. Moje, moje babcie choćby, tak? Jedna mm, samotna matka dwójki, e, no powiedziałbym niezłych urwisów. E, ojciec zamknięty w więzieniu za czasów stalinowskich, e, więc ona sama z dwójką dzieci. Ona, babcia Irena, babcia Irka, mówiliśmy na nią, odeszła po osiemdziesiątce, do ostatniego dnia życia był fryzjer, do ostatniego dnia życia, nawet jak śmieci szła wynieść, to w pełnym makijażu i w, na obcasach, była główną księgową przez całe życie, ale przecież ona w tym makijażu i na tych obcasach zbierała węgiel, który wypadał z węglarek na torach, żeby mieć czym ogrzać dom i na czym ugotować jedzenie dla moich, dla mojego ojca i dla mojego stryjka. To była taka kobieta, to była taka siła, nie do złamania, nie do, nie do, wszystkie problemy świata mogły się wydarzyć, a ona wiedziała, że musi temu sprostać i sprostała. Moja druga babcia, babcia Helena, która działała w konspiracji i w, w związku z tym zaliczyła stalinowskie więzienie w, pod koniec lat czterdziestych, co wycisnęło piętno na jej życiu całym i, i bez żadnych wątpliwości. Zmaganie się później przez całe życie, tak jak moja mama, z realiami P R L-u, kiedy ojca nie było, bo musiał uciekł za granicę, a później nie mógł już pracy za granicą znaleźć, bo chciał lepszego życia dla nas, los bardzo wielu polskich rodzin. I ona sama, która musiała stawiać czoła w tylu wyzwaniom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, no sami dobrze wiecie, o czym mówię. Na kobietach ten świat stoi. I nie na tylko wielkich aktach w jakiegoś poświęcenia, ale na tym, co buduje codzienne życie, codzienne decyzje. Tak, tych wielkich aktów poświęcenia też no, kobiety e, oczywiście zrobiły bardzo dużo w naszej historii. Ja tu Wciąż nie mogę zrozumieć, dlaczego w Warszawie stoi czterysta chyba pięćdziesiąt pomników, a chyba tylko trzy przedstawiają kobiety. To, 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 nie może, to, to nie oddaje naszej historii. Walczę od kilkunastu miesięcy o to, żeby Zofia Moraczewska, pierwsza polska posłanka, która wywalczyła prawa wyborcze dla kobiet w Polsce u Piłsudskiego osobiście, <clears throat> znalazła swoje upamiętnienie, bo jak panowie posłowie wiedzą, mamy w budynku G salę Moraczewskiej, ale ja chcę, żeby jej mural zawisł na tym budynku U, tym nowym budynku komisji sejmowych, żeby pokazać wszystkim warszawiakom, że była taka posłanka, że one naprawdę wśród tych wszystkich facetów w latach dwudziestych w tym pierwszym polskim Sejmie robiły niesamowite rzeczy. Robiły niesamowite rzeczy. I Zofia Moraczewska jako patronka, można powiedzieć, tej polskiej demokracji musi być bardzo pokazywana. Zresztą co ja mam mówić o kobietach, jak ja jestem kobietami otoczony w domu, tak? No bo mam dwie wspaniałe córki, Manię, Elę, w Ulę, która jest kobietą, jest też żołnierzem, jest oficerem sił powietrznych i to jeszcze dodaje i naszej relacji oczywiście, ale i całemu kontekstowi, mojej ocenie tego kontekstu, w którym dzisiaj jesteśmy, dodatkowe znaczenie, dodatkowy ciężar. Bo dzisiaj wszyscy czujemy obawę jakąś w związku z tym, co się dzieje. Ja muszę przyznać, że tę obawę czuję, odkąd z Ulą się poznaliśmy i pokochaliśmy, bo wychodzi do pracy i jest tym pierwszym ogniwem obrony terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Ona, jej koleżanki, jej koledzy. Tutaj nie ma taryfy ulgowej. Kobieta czy mężczyzna, wsiadasz do samolotu, samolot jest uzbrojony, lecisz i nie wiesz tak naprawdę, co spotkasz. Przed tymi wszystkimi kobietami, które dzisiaj wykonują pracę, służąc Polsce, służąc swoim bliskim, służąc naszej wspólnocie, czy robią to w myślistwie, <clears throat> lotnictwie myśliwskim, czy robią to w innego rodzaju służbie, czy robią to poprzez ciężką pracę w domu, bo to jest praca. To, co kobiety wykonują w domu, opiekując się swoimi bliskimi, to jest praca. To nie jest ani wolny czas, ani jakaś przyjemność, ani kaprys, ani rola dziejowa. To jest normalna praca, którą się wykonuje w domu, organizując dom, kiedy jeszcze dzieci jest więcej, kiedy, kiedy trzeba się skupić na tej, na tych wszystkich skomplikowanych zadaniach, które życie ze sobą niesie. I to musi być tak postrzegane. Przez te wszystkie kobiety, które pracują w bardzo różnych miejscach, które dzisiaj budują Polskę, przed nimi wszystkimi dzisiaj trzeba chylić czoła. Ale przed nimi trzeba chylić czoła nie tylko ósmego marca, tylko przez trzysta sześćdziesiąt cztery pozostałe dni w roku. I to, Że dzisiaj wręczamy kwiaty, jest tylko i wyłącznie zobowiązaniem, które sami na siebie zaciągamy. Bo y, to będzie wstyd, jeżeli te kwiaty będą raz w roku, a poza tym nie będzie tego szacunku i tego wszystkiego, co dzisiaj kobietom jest potrzebne. Jasne, jest wiele pól, w których można jeszcze y, wiele zrobić. Kobiety są niedoreprezentowane w polityce. My w Sejmie mamy sto czterdzieści cztery posłanki, to jest trzydzieści jeden procent w posłanek i sześćdziesiąt dziewięć procent posłów. To i tak jest rekordowy wynik, jeśli chodzi o to, co mieliśmy do tej pory, ale to wciąż jeszcze nie jest odwzorowanie polskiego społeczeństwa, gdzie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tu jest mnóstwo do zrobienia. Mieliśmy konferencję w Sejmie na ten temat kilka dni temu. No i mówiliśmy o tym, że to nie tylko zmiana teraz ustawowa musi pójść, ale też zmiana mentalności. My musimy zrozumieć, że to jest nam potrzebne, żeby kobiety były reprezentowane w polityce. Nie dlatego, że jest jakaś wielka idea, tylko dlatego, że to jest sprawiedliwe, że tak wygląda polskie społeczeństwo. Że kobiety mają prawo zabrać w tej sprawie głos. O tym, co kobiety, czego kobiety potrzebują, co się powinno jeszcze wydarzyć. Mam nadzieję, że będziemy tutaj rozmawiać. Pozwólcie mi, że dwa słowa powiem jeszcze o tej sytuacji, w której się znaleźliśmy, bo dzisiaj już wiele pytań o to usłyszałem. I już nawiązałem do tego na samym wstępie, mówiąc o tym, dlaczego kandyduję. W mojej ocenie, jakiego prezydenta dzisiaj potrzebujemy. To jest najtrudniejszy czas dla Polski. Od wielu, wielu dziesięciu lat. Od wielu dziesięciu lat. I to nie znaczy, że to jest czas tragiczny. To jest czas tragiczny dla Ukrainy. Dla Polski jest to czas trudny. Jest to czas wyzwań. Dzisiaj, jeżeli szukacie w tym całym chaosie, który powstał, w tym całym, to się fachowo nazywa przebiegunowywaniu się świata, który się dzieje na naszych oczach, jakiejś drogi, to pozwólcie mi zbudować w was nadzieję, a wcześniej przekonanie, że ta droga powinna budować się wokół dwóch pojęć, które później jeszcze trzema można opisać. Te pojęcia to są wartości i to są mosty. Wartości. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj, jak już widzimy, nawet między sojusznikami, którzy zapewniali się o tym, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, cena wydaje się być czymś dużo bardziej istotnym niż wartość. A jak ktoś przeżył parę lat, to wie, że ceny się zmieniają, ale życie można budować tylko na wartościach. Tylko na wartościach. Bo jak nie masz w życiu wartości prawdy, miłości, szacunku, troski, zaufania, to twoje życie jest koszmarem. Bo musisz co chwilę z kimś coś negocjować. Jakąś cenę za coś. Za miłość, za prawdę, za troskę, za obronę, za odrobinę uwagi, czułości.
Wartości, na których stoi nasz naród i nasze społeczeństwo. Naprawdę chcecie dzisiaj zamienić to na rozmowę o tym, czy PiS powinien wygrać, czy Platforma? My ją toczymy od dwudziestu paru lat. I toczmy ją dalej, ale w Sejmie. Pałac Prezydencki nie jest miejscem, do którego powinniśmy przeszczepiać Sejm. I mówię to jako marszałek tego Sejmu. Pałac Prezydencki jest zupełnie innym miejscem, uszytym z innych nici, choć dalej politycznym. Jest miejscem, w którym powinien być ktoś, kto uzupełnia perspektywę Sejmu, kto daje inny punkt widzenia, a nie powiela wojnę partii z partią, która dzieje się w Sejmie i zawsze dziać się będzie, od tego są Sejmy, żeby partie się tam, mówiąc wprost, żarły. Mam nadzieję, że o dobre rzeczy. Sejmy są po to, żeby się ludzie na ulicach nie zabijali. Tylko żeby w Sejmie ścierały się ze sobą poglądy i można było załatwiać sprawy. Ale prezydent jest od czegoś innego. Prezydent jest od tego, żeby patrzeć dalej, za zakręt, który w tej chwili mija Sejm, mija rząd. On dlatego ma pięcioletnią kadencję. Dlatego jak się dobrze sprawuje, to ma szansę na dziesięć lat. Że to jest dwa i pół rządu. Zupełnie inna perspektywa, którą masz. A nie co trzy lata, bo trzy lata dzisiaj trwa tak naprawdę kadencja, bo rok to jest kampania wyborcza, gdzie wszyscy dostają małpiego rozumu i wszystko wszystkim obiecują, bo jeden musi drugiego pokonać. A tutaj potrzebujemy kogoś, kto będzie na to patrzył inaczej, bo nasze życie nie dzieje się w trzyletnich setach. Ono się dzieje w perspektywie życia naszych dzieci, moich córek, waszych dzieci, waszych wnuków. One nie myślą o tym, czy w dwudziestym siódmym wygra PiS czy Platforma, tylko myślą, czy będą mogły z Koszalina do Warszawy dojechać w mniej niż siedem godzin, żeby wybrać sobie takie życie, jakiego chcą. One myślą nie o tym, czy teraz Kaczor, czy teraz Donald, czy Donald, czy Kaczor, jak przez ostatnich dwadzieścia lat, tylko myślą o tym, jakie będą rachunki za prąd i czy w Koszalinie, i czy w okolicach powstaną kiedyś serwerownie, bo jak powstanie prąd, to powstaną wielkie serwerownie, które potrzebują dużo prądu i nie będziecie się musieli martwić o to, że to jest gospodarka oparta tylko o to, ile miesięcy świeci słońce nad Bałtykiem każdego roku. To są dzisiaj nasze wyzwania. Wczoraj z ministrem Kosiniakiem, z, z premierem Kosiniakiem-Kamyszem, z minister Pełczyńską-Nałęcz mówiliśmy o tym, jak uruchamiamy polskie pieniądze dla przemysłu obronnego, dla obrony cywilnej. Słuchajcie, to są, to są dziesiątki, setki miliardów złotych już w tej chwili, które będą w ten obszar szły. To może być potężny silnik dla samorządów, dla gospodarki. Prosty przykład. Te trzydzieści miliardów złotych, które minister Pełczyńska-Nałęcz wygospodarowała z Funduszu Odbudowy i z tego tak zwanego K P O w i Wzmacniania Odporności. Ono teraz pójdzie na Fundusz Bezpieczeństwa i Obrony. Z tego będą pieniądze na badania, z tego będą pieniądze dla przemysłu obronnego, z tego będą pieniądze dla samorządów na obronę cywilną, a więc budowanie schronów, miejsc schronienia. Co to oznacza? Że lokalne firmy będą mogły zarobić na budowie, że będą, że stworzy się tak naprawdę nowy rynek. To jest, to jest wpompowanie miliardów złotych w tak zwane technologie dual use, a więc podwójnego zastosowania. Polska w tej chwili tworzy wojska bezzałogowe. Te, te aparaty bezzałogowe, one mogą mieć podwójne zastosowanie, bo część z nich w czasie pokoju może służyć do monitorowania upraw, do monitorowania bezpieczeństwa pożarowego, do bardzo wielu zadań, które można zlecić im w czasie pokoju, żeby nie stały i nie kurzyły się w magazynach. Dzisiaj to wyzwanie, które przyniosła nam wojna na Ukrainie, potężne wyzwanie, może stać się szansą na odpalenie na nowo polskiej gospodarki, a nie mamy wyboru. Dlatego, że jeżeli Putin doprowadzi do tego w jakikolwiek sposób, że pokój albo rozejm będzie na jego warunkach, to on ten czas ma wkalkulowany i wykorzysta po to, o czym wczoraj mówił premier w Sejmie w czasie swojej informacji, żeby za trzy, cztery, pięć lat być gotowym pójść po kogoś większego niż nawet Ukraina, większego niż państwa bałtyckie. Nie możemy do tego dopuścić, wiedząc to już dziś, bo my nie jesteśmy w latach trzydziestych dwudziestego wieku, kiedy w ostatniej chwili państwo rzuciło się do tego, żeby budować się przeciwko rosnącemu zagrożeniu. Wtedy też państwo było popękane. Przecież wiecie, co stało się w Polsce w dwudziestym szóstym roku. Przecież pamiętacie, jak, jaka była jazda, jaka polaryzacja pomiędzy obozem sanacji a obozem endecji. To, a pamiętacie, co było, w, pamiętacie z lekcji historii, co było w osiemnastym wieku? Jak się Polska polaryzowała pomiędzy dwie wielkie rodziny polityczne i czym to się na koniec skończyło? Czym to się na koniec skończyło? Polska podzielona jest zawsze zaproszeniem dla Rosji albo dla Niemiec, bo mamy takie, a nie inne położenie geopolityczne. I musimy wreszcie zdać sobie z tego sprawę i nie robić z tego krzyku i lamentu, tylko współpracę, bo w krzyk i lament jesteśmy bardzo dobrzy, ale dzisiaj potrzebujemy współpracy, wspólnej pracy. Niech się parlament kłóci. Niech te wybory parlamentarne będą rzeczywiście partyjne. Jeden uważa tak, drugi tak. Ale prezydent powinien być stróżem mostów.
A nie kimś, kto teraz w kampanii wyborczej wszystkie mosty między ludźmi pali. Prezydent Rzeczpospolitej, zwierzchnik sił zbrojnych, to musi być ktoś, kto ma pomysł na to, jak kraj ma się dzisiaj uzbroić, to tak, ale przede wszystkim zbudować razem. Bo nie będzie obrony kraju, jeżeli będzie siedem wielkich metropolii, a pośrodku będzie hulał wiatr i nic nie będzie. Musi być Koszalin, musi być Ostrołęka, musi być Kalisz, musi być Płock. Musi być na mapie i musi się rozwijać, musi być silnym ośrodkiem. Społeczeństwo musi zacząć goić swoje rany. Gwarantuję wam, że jeżeli zostałbym prezydentem, nie od razu, po trzech latach zobaczylibyście, że te rany, które sobie nawzajem zadawaliśmy, zaczynają się goić. Zaczynają się powoli goić i nie tracimy krwi do środka na wojny polsko-polskie, tylko rzeczywiście jesteśmy w stanie razem tworzyć i budować. Tak jak ja próbuję robić to w Sejmie od piętnastu miesięcy. Gdzie trzeba, siadam przy stole od razem do Konfederacji, żeby rozmawiać o tym, co można zrobić. I nie zgadzając się z niektórymi z nich w ich rozwiązaniach w sposób jasny i oczywisty. I to też mówię, ale zasady polityki, zasady fair play obowiązują. Ja mam bardzo, i dlatego też kandyduję, poważne zdanie na temat zagrożenia, jakim dzisiaj dla Polski jest rosnąca Konfederacja. Wielokrotnie o tym wie- mówiłem i słyszeliście i wiem, co mówię, bo widziałem wczoraj na sali, jak reagowali posłowie Konfederacji w momencie, kiedy premier wygłaszał swoją informację. Jeden z posłów, który w momencie, kiedy premier mówił twarde i prawdziwe słowa o Rosji, krzyczący, krzyczący, tak, był absolutnie trzeźwy, a jeden z posłów Konfederacji krzyczący, hajda na Moskala może teraz, tak? Oni się tak boją Putina. Oni się tak boją Putina, że to się po prostu w głowie nie mieści. Czyja kampania jest relacjonowana głównie przez kremlowskie media, mówiąc proszę bardzo, co się w Polsce dzieje, proszę bardzo, Mentzena oczywiście. I dzisiaj, słuchajcie, to nie jest czas, kiedy stać nas na eksperymenty. Nie stać nas dzisiaj, oni dzisiaj mówią, jesteśmy trzecią drogą. Tak, do Rosji. Tak, do Rosji. Nie stać nas dzisiaj na tego rodzaju eksperymenty. Chcecie pokazać, co myślicie o tym rządzie i o tej koalicji, zrobicie to w dwudziestym siódmym roku, po czterech latach działań. I wtedy będzie czas twardej oceny. Dowieźli czy nie dowieźli? Zrobiliśmy czy nie zrobiliśmy? Ale teraz wybieramy prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Nie może zwierzchnikiem sił zbrojnych być ktoś, kogo głównym celem będzie to, żeby Platforma wygrała w dwudziestym siódmym albo żeby PiS wygrał w dwudziestym siódmym. Nie może być zwierzchnikiem sił zbrojnych ktoś, Kto dzisiaj chwalony jest przez kremlowskie media. Dzisiaj potrzeba stróża zakrętu. Dzisiaj potrzeba kogoś, kto umówi się z Polakami na konkretną robotę. Przejedziemy, zrobimy. Tak, trudne czasy, ale mamy czas. Mamy wspaniałych ludzi. Mamy genialne społeczeństwo. Mamy ludzi doświadczonych i przez historię, i przez różnego rodzaju rzeczy, które nam się przytrafiały. Mamy pieniądze, bo dzisiaj w Europie są na to pieniądze i dzisiaj zdecydowaliśmy, że pieniądze na to, a nie na coś innego przeznaczamy. Mamy szansę, która w całej tej tragedii, która dzisiaj dotyka naszą część Europy, musimy wykorzystać. I na koniec jeszcze słowo o wartościach, <clears throat> bo nie boję się o nich mówić wprost. Tak, sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jest bardzo ważnym elementem naszej architektury bezpieczeństwa. Natomiast trzeba powiedzieć sobie też jasno, że kiedy prezydent Donald Trump, wybrany przez Amerykanów i nie można mieć absolutnie ani pretensji, ani się na to obrażać, ani żalu do nich o to, że tak, a nie inaczej wybrali, bo tak wybrali, mieli prawo. Mówi wczoraj, na miejscu Putina każdy robiłby to samo. Rozumiem te bombardowania Ukrainy, które mają miejsce. A my dzisiaj czytamy rano, że te bombardowania w Dobropolu kosztowały w nocy życie jedenastu kolejnych ludzi, w których blok trafiła rakieta, pewnie również dzieci, trzydziestu co najmniej rannych. Jak już przyjeżdżała straż pożarna, to jeszcze szachidami dowalili. To ja tego nie rozumiem. I naprawdę nie uważam, w przeciwieństwie do prezydenta Trumpa, że każdy robiłby to samo na miejscu Putina. Ja bym nie robił. I wydaje mi się, że jest wielu na tej sali, którzy też by nie robili. Którzy też by nie robili. Czy to oznacza, że mamy teraz rozpocząć jakiś rodzaj wojny ze Stanami Zjednoczonymi? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że dalej musimy robić interesy tam, gdzie jest to możliwe. Realizować kontrakty, wypłacać się z zobowiązań, korzystać z wymiany na takim polu, na jakim będzie możliwe. Ale wybaczcie Państwo, jeżeli wybierzecie mnie na prezydenta, to zawsze będę mówił jasno, jakie są moje wartości. A moje wartości są takie, że jeżeli ktoś atakuje cywilów bez żadnego celu i bez żadnej prowokacji, jest zbrodniarzem. A ktoś, kto broni swojego kraju przed zbrodniczą agresją i komu codziennie zabijają ludzi, niewinnych ludzi, jest bohaterem, a nie dyktatorem. Jak nie wiesz, gdzie stanąć, Jak nie wiesz, gdzie stanąć, to stań tam, gdzie są twoje wartości. Jak nie wiesz, jak się zachować, to się zachowaj przyzwoicie. To się zawsze opłaci. W długiej, średniej perspektywie. To jest to, co często powtarzał i znacie dobrze tę frazę profesor Bartoszewski. Znacie, tak? Warto być przyzwoitym, tę jego książkę. Czy opłaca się być przyzwoitym, tak? Pamiętacie to dobrze. Czasem się nie opłaca, ale warto. A czy opłaca się być nieprzyzwoitym? Czasem się opłaca, ale nie warto. To jest ta różnica. Na koniec wszyscy przecież dobrze o tym wiecie. Wszyscy dobrze o tym wiecie. Że kiedy się tę politykę przełoży na życie każdego i każdej z nas, to na koniec jak wracamy do domów, to na czym się opieramy? Na najprostszych wartościach. Kochasz, szanujesz, troszczysz się, opiekujesz, ufasz, nie ufasz. Tam szukajmy dzisiaj drogowskazu, tam szukajmy odpowiedzi i podpowiedzi, co robić. I ją na pewno znajdziemy. Każdy z was ma tę odpowiedź w swoim sercu. Nie dajcie sobie wbić dzisiaj do głów zalęknionych coraz bardziej, coraz bardziej bombardowanych, często zmanipulowanymi informacjami. Bo wiecie, jak algorytmy dzisiaj pracują w różnego rodzaju mediach społecznościowych. Nawet jeżeli będą próbowali zlasować nam mózgi, serce nam podpowie, w którą stronę iść. I tego serca się mocno przez te najbliższe miesiące i lata trzymajmy, jak niezawodnej latarni, jak masztu, którego trzeba się trzymać, kiedy na morzu jest niespokojnie. I zobaczycie, że damy radę, że mamy mnóstwo szans, które dziś na stole leżą. Tylko potrzebny jest spokój, precyzja i wydawanie energii tam, gdzie ona dzisiaj powinna być potrzebna. Musi być ktoś, kto widzi to, co jest za zakrętem, żebyśmy mogli bezpiecznie przez ten zakręt dzisiaj przejechać, a nie ktoś, kto szarpie się w tym samochodzie na wszystkie strony, wyrywa kierownicę, tamten, ty już dwadzieścia lat robiłeś, teraz ja będę robił, teraz ja z tylnego siedzenia wskoczę na przednie. Nie, tak nie dojedziemy nigdzie. Wybierzcie mądrego kierowcę, wybierzcie tego, kto, kto nas dobrze przez ten zakręt przeprowadzi. Dziękuję wam bardzo, zachęcam do rozmowy.